Cześć, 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 z tej strony Wotan, jest ze mną Azernax.
Siemanko.
I trochę mi spadły FPS-y, ale tutaj zaczynamy kolejny odcinek, tym razem piąty już chyba, tak?
A.
Piąty, o ile dobrze pamiętam. Ja ciągle mam swój karabin, którym sieje naprawdę dużo zniszczenia.
Tak, piąty. <laughs> Dobra.
I dobra, lecimy. Widać się tutaj armika, co to jest torę ognia? Wow, mają to, możemy wystrzelić coś z niej?
Trebuszem można postrzelać?
Ej, mogę na nią wsiąść? Albo nie, ty wsiadaj, ja mam karabin.
<laughs> Czy ja jestem mięsem armatnim, rozumiem? <laughs>
Tak. Mocniejszą siłą. Wolałem Włada, jak miał wcześniejsze ubranie. Teraz tak dziwnie wygląda trochę.
No. Takie bardziej męskie, a teraz tak trochę.
No, chyba chciał tego bicepsa pokazać.
<laughs> No.
Niestety łatwo coś tam, Khana musimy. A, bo tam była właśnie Khan. Stronghold. Dobra, lecimy. Ja chcę już teleport dostać. Nic, co oni tam dali? O, checkpoint, fajnie.
O, checkpoint. O, jakieś
Coś jakieś lepsze. Uciekaj!
śnieżne. Co on robi? Aha.
Nie wiem, ale patrz.
Znikł.
Dobra. Prawie, no. Sceneria fajna.
Walnę pożogę.
To wal pożogę, <laughs> ja będę... Uuu, pożoga ładnie daje. Dobra, chodźmy tutaj w lewo, może coś będzie.
Już, już. O, jest, spellbook.
O, coś fajnego. Zakrzywianie czasu, to może być fajne. Zaraz to i to.
A jak tego się używa teraz?
Uuu.
A, zwalnia tempo po prostu, tak?
Tak.
A zniweczenie co to jest?
<laughs>
S, E.
O, patrz.
Co robi zniweczenie?
Pojawił się. Zniweczenie robiło, chyba jak na przykład paliłeś się albo tak dalej, to właśnie to chyba robiło zniweczenie. Nie wchodź na to.
Spróbuję. Ach, ale nic mi jeszcze nie zabrało.
<laughs> Brawo. A miałeś ochronę. Właśnie, czekaj, bo checkpointa nie uruchomiliśmy. Dobra.
Dobra, lećmy dalej, bo tutaj czas to pieniądz.
Ej, bo coś z tyłu. Czekaj z tyłu. Dobra, zabiłem.
O, dobra. O, pożogę sobie zrobię.
To ty rób pożogę, a ja tutaj nawalam i załaduję kamyka.
Ale cieniutka jest ta pożoga w ogóle.
Ej, bo on ma jakiś kurde shotgun, czy co to jest? Wyrzutnia rakiet. A, już nie ma.
Jeszcze jeden chyba jest, co? Czy mi się zdawało?
Gdzie?
Czy tutaj? Nie, dobra, to nasz trebusz.
Nie, ale chodź tu zobaczymy, bo trzeba pozwiedzać. Dobra, tutaj nic nie ma? Nic.
Nic.
Ale tu w lewo myślę, że w lewo będzie cokolwiek.
Ale moja postać wygląda... <laughs> O!
Widzisz? Pułapka. Oj, te gobliny szybko schodzą z karabinu. Za szybko.
Trochę za dobry ten karabin dali według mnie do tej gry.
Tak, <laughs> ale co z tego, mam go i nie oddam.
No nie, nie, wiem, ale chodzi o to, że troszkę za dobry jest.
No, raczej potem jakby go dali pewnie, to było lepiej. Dobra, tego jednego trzeba z kamienia walnąć, to ja załaduję może, a ty broń mnie przez chwilę.
O, magik jest. A ja pożogę jeszcze raz.
O, podpaliłeś mnie, podpaliłeś mnie, zaraz jak cię...
A nie, nie, nie.
Dobra, jest. Aj, wchodzę ci pod ten.
Szybko ten mag padł. Teraz taką mamy. W ogóle co robi ta kostur wojny? Podwaja maksymalną liczbę punktów zdrowia.
Aha. Ja mam magiczny pocisk.
O, chyba nie Ale nie, to też ma magiczny pocisk. Zdolność aktywna, tylko jak się... Wow! Kulką się aktywowało. Zapomniałem o tym, powiem ci. Ej, to nawet dobry damage robi.
On jest jakiś lepszy ten koleś. Uwaga. Kurde. Jak ciężko tym trafić jest w ogóle.
Co to za kulka? Ty to wziąłeś? Wow, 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 wow.
Trucizna można wyleczyć używając magii. Jak wyleczyć magię? Magię. <laughs>
Żywiołu. A czyli żywioł, no kurde, żywioł, to wszystkie są żywioły. No, jak się to mówi? No, życie.
Aha.
Ej, bo ten jeden jest jakiś dziwny.
No właśnie wiem.
To zajmij się tamtym, ja tych... O, cześć, odejść od ciebie. Muszę się nauczyć nie podchodzić pod ciebie, gdy rzucasz coś. Wow, dobra. Dobra, możemy iść dalej.
Jakiś miecz.
To jak chcesz, to weź. Mi tam niepotrzebne, ja wolę mieć karabin. Klinga gromów.
No jest jakiś. Nie, to. Teraz nie mogę wziąć z powrotem.
Zaraz.
No nie.
Nie no, musisz.
Jest. Moment.
Czekaj, ja wezmę najpierw to, wezmę karabin. Ej, karabin.
O, o.
I masz. Może teraz...
Teraz mogę.
Możesz? No. A wiesz, że drugie wyjście to było zabić ci po prostu.
No. <laughs>
I też byś dostał. Dobra, znów się synchronizuje. To akurat czas na napicie się wody. O, nad szybko, dobra. Gdzie to my jesteśmy? Punkt kontrolny.
Wow.
Może ten... Z czasem się pobawimy.
Boże.
Zwolnijmy ich trochę.
Uwaga.
Wow.
<laughs> Dobra, dostali coś tam. Ała.
Czekaj, bo ja mu chciałem, wiesz.
Aha, dobra, dobra.
Dobra, dobra, ładuję teraz. Na tym czasie ciekawe, czy się dłużej ładuje. Wow, jak ja mogłem nie trafić?
Dostał.
Dobra, to tych już załatwię. Zostaw mnie.
<laughs>
Dobra. O, koń umarł. O, patrz, ten. Pewnie jakby mnie to, że mam karabin, to bym wziął tą kosę. Czy chyba, że to Wanda. Znaczy no, różdżka. To różdżka czy...
Kosa jakaś, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Nie, o widzisz, to jest ten, różdżka, tylko co to robi? Odporność na życie.
Aha.
Aha, to nie. To nie chcę.
Pozdro. A, on sobie tarczę rozwalił na mnie. Aż tak jestem mocny.
No to dobrze. No bo widzę, ty to twarda. O, daję ci. Trafiony.
Dobra.
On mi w ogóle nic nie robi nawet.
Producent ołowiu.
Ten koleś jak chce mnie atakować, to mi dodaje życia.
Który ten?
Dziwne.
No bo ty masz OP postać. <laughs> Ty tylko od czarów możesz chyba umrzeć.
Chyba to.
Koń.
O.
Wow. Z toporem tym razem. Dobra, ja ładuję.
Ja też.
Ładuj.
Jest. <laughs> Ach.
Dobrze.
Oboje trafiliśmy.
No, nie mogę trafić. Co to było? Jakiś wielki niedźwiedź.
Musimy się kiedyś nauczyć łączyć te nasze laserki, bo to było ciekawe.
Łączyć lasery?
No.
No to dawaj.
O. Dobra.
<laughs>
Więcej damage'a o wiele idzie. Tutaj może coś jest?
No na pewno. Czekaj, bo tu jakaś... Coś tu było. Albo i nie, dobra. Zawało mi się. Dobra, lecimy dalej, co nie?
Tak. O.
Co tutaj jest? Więcej rozwalonego. O, temu cię skakać zachciało. A ty tam po nich chodzisz i przewracasz. Dobra, ten pad. Wchodzimy tu na jakieś pola.
Ja tu myślę, żeby pożogi użyć. A nie ma na...
No, jeśli zdążysz ją wykastować, to proszę bardzo.
Ale na nim zdążę. Na tobie też w sumie.
<laughs> I na mnie też.
<laughs>
Ja myślę, że ja zakrzywię czas znowu. Nie to. To. A mój karabin tak dobrze strzela. Dobra, pobiegnę tędy. Patrz jaki się wziął na górze tam.
O, magik, magik.
To, o mak, to niego trzeba uważać.
Magik tu jest? Ja go przewalam właśnie.
Ja spróbuję tych bez zbroi rozwalić na chwilę. O!
Tu jest ten magik, jakbyś tam może był chętny.
Dobra, <laughs> dobra, to wy bo czekaj, a, goście się sami chyba zabili. Czekaj, bo tu muszę innego jeszcze rozwalić.
A tutaj przewalam cały czas go.
Zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz. O, zakrzywienie czasu, dobra.
To próbuję załadować magię na mnie, ale coś mu nie wychodzi.
No rozumiem, czekaj, bo ja tu mam chwilę, trochę się zagubiłem. O, uciekł ci, uciekł ci.
O nie. Wiem, ja go właśnie przypadkowo... Ech. Dobra.
<laughs>
Nie.
Kurde, muszę... Ło. Nie, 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 nie. Tak w ogóle to ja wbiegnę tutaj na ten.
Ała.
Dobra, naładuję. Ło. Muszę tego kurde rozwalić, on ma tarczę głupią. Zaraz mu...
Ała, tym magikiem się chyba zajmę.
Okej, tarczy nie ma już. Kurde, ja się ciągle z tym męczę, a ty tam magę masz. Okej, dobra, on jest już mój.
O. No kurczę, uciekł. Ała. No. Bierzesz kostur czy coś?
Pa. Mam taki sam, więc nie.
A to jest jakiś... Aha, kostur wojny.
Ten sam.
Myślałem, że coś innego.
Bo oni ciągle z tymi sami chodzą. Dobra.
Ała, nie tak miało być.
Oho, ale mały goblinków. Karabin idealny do tego. Pa. Czy coś jest w trawie? Nie ma nic. O, woda. Musimy przebić się na drugi brzeg.
A to trzeba wziąć odporność.
Chyba że stąd strzelamy w...
A nie! To nie jest woda.
A to jest już lód.
A jakby to...
Dobra, dobra, dobra. Nie, ty, bo nie przejdę jeszcze i co będzie?
A zamarza za chwilę. Ale można ich właśnie wpuścić do wody.
No zamarza.
To był dobry pomysł.
O, dobry pomysł, dobry pomysł, dobry pomysł.
Ale ha, oni umieją. Nie, nie umieją. Fuck.
<laughs> Dobry plan, dobry plan. Wtoncie.
Małe zgradziki. Albo teraz zamrozić. <laughs> Nie.
Ciekawe jakby tak w połowie. O.
Fuck.
Dobra, lecimy. A ciekawe, czy tego dużego da się do wody.
O, o.
Próbujemy?
Można. Tylko niech on wejdzie tutaj. On tutaj wejdzie teraz.
O, bo ma tą wyrzutnię.
Jest. Pięknie.
Dobra, ja nawalam tamtych, tych małymi się zajmę.
Ja próbuję uciec im.
Dobra, to wyciągnij do mojej strony i wiesz.
A, dobra.
Dobra. Tędy idziemy? Tędy, tędy.
A w lewo może?
Co tu w lewo?
Nie, w lewo nie może.
Czekaj.
Aha, to jest górka.
A, bo tu jest wyżej. <laughs> Dobra. Tutaj może wejdziemy. Nie.
No tam chyba nie ma nic.
A co to za skrzynię? Nie. Skrzynię też nie. Nie da się rozwalić. Szkoda. Most. Ciekawe, czy most możemy rozwalić. Pewnie nie.
Chyba nie.
Temu trzeba ściągnąć tą zbroję. Dobra, nie ma tarczy już. Wow.
O, widzisz, on mi nic nie robi, tylko leczy mnie. <laughs> O, już teraz nie. To jest dobry motyw.
Dobra, dobra. Jest. Wow, co to był za miecz?
No, jakiś tak.
Też chcę spróbować, czekaj. Wow. <laughs> Dobra zabawka. No, weź się trochę podpalić trzeba.
A.
Dobra, tu się troszeczkę dwie drogi mamy. Którędy idziemy? O! Co tu się dzieje? Dobra. Ciekawe, czy w tym odcinku będzie jakiś boss.
Zawsze jest na końcu chyba rozdziału, tak mi się zdaje. Znaczy w tym odcinku chyba nie będzie, bo nie wiem, czy dojdziemy do niego po prostu.
Dźwignia. Co robimy?
Używamy. A w lewo, znaczy w prawo coś może?
Co jest?
Spadliśmy do rowu. To idziemy rowem. Mogliśmy iść most. Ktoś coś nam tutaj nawala. A, tam jest gościu z tą. Musimy pójść do niego szybko.
Uwaga. O.
Kurde, prawie jak w tym, w Diablo Lord of Destruction.
A.
Co piąty świat, piąty akt był. Zasieki w ogóle i tutaj katapulta, tylko że tutaj zamiast katapulty mamy gościa z tym.
Aha, ty jesteś na dole.
Jak? A, to tutaj. Ja myślę, gdzie, którędy tu wejście i nie wiem, którędy wejść, a tu tutaj było.
Ała.
Dobra, ja się tu ustawię i ładuję. Trzymaj jeszcze chwilę go. Dobra, dostał ładnie.
Próbuję.
Kurde, nie trafiłem. Jeszcze raz. Trafiony. I o.
O.
Dobra.
To nie ma nigdzie czaru?
No właśnie tyle jest miejsca, więc może gdzieś jest. Strasznie długi, raczej długi się wydaje ten rozdział troszeczkę. To znaczy dużo do zrobienia jest, tak jak...
No, trochę.
Raczej źle jeszcze powiedziałem to. Jest dużo ścieżek, w które możemy pójść, tak?
Do przejścia, no.
To zawsze przeważnie mamy jedną, co nie? Jedną ścieżkę, którą możemy pójść, co najwyżej jakaś tam boczna, a tutaj kilka, dobra. Trafiony. I tutaj mi się już szybko zajmę. Czekaj, jeszcze jeden. Co to się stało? Słyszysz mnie?
O, no. Tak, słyszę, słyszę.
Przez chwilę jakbyś lagi miał, czy tak jak nie u mnie skakałeś dziwnie.
No mnie też właśnie tak skacze teraz wszystko, jak na razie.
O, widzisz.
Dziwnie.
Coś, jakieś problemy są. Ale może zaraz znikną.
Nie wiem co. O, już nie. No właśnie. Dobrze, to będzie akurat za chwilę koniec odcinka. To jest akurat dobre. Bo są problemy widoczne.
O, to znaczy... No, to znaczy coś ci laguje chyba. Albo mi. Wiesz, nie, mi nie powinno, bo...
No nie wiem, bo... Znaczy no, ja pewnie...
Coś przerywa nad Skype'a. Słyszysz mnie?
O kurde.
O, nie, mój karabin.
Słyszę, słyszę, normalnie cię.
No chyba nie. <laughs>
Czyżby u mnie coś było nie tak?
A tego to nie wiem, powiem ci. Ale chyba mnie z opóźnieniem słyszysz.
Najlepiej jakby synchronizacja teraz była.
Ale i tak musimy tu kończyć odcinek, bo jest akurat 15 minut.
Ło! To wiesz co, możemy skończyć teraz i najwyżej ogarniemy, o co chodzi. To co? Kończymy, tak?
No, to kończ.
No to dobra, bo nie wiem, czy ty słyszysz mnie, czy już normalnie chodzi, czy nie.
Tak.
Dobra. Myślę, że dzisiaj nie było tak zbyt długo, troszeczkę zrobiliśmy i co? Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się kolejnym razem. Na razie.
Cześć.